Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku w końcu wyczekiwana przeze mnie i przez Was reorganizacja mojej biblioteczki. Dorobiłam się tych dwóch kolejnych regałów, musiałam zdemontować moją ukochaną toaletkę, ale jej nie wyrzucam, bo kiedyś na pewno ją jeszcze raz zmontuję, ale może w przyszłym mieszkaniu albo w przyszłym domu, w przyszłości przede wszystkim. Więc tak, ja książki będę układała kolorami. Nie jestem w stanie pokazać Wam w tym momencie całej tej biblioteczki, tak żebyście widzieli, jak wszystkie półki ładnie układam. Ładnie, skromność, nieważne. Ale na sam koniec ja Wam pokażę wszystkie półki po kolei. Będę Wam to pokazywać, bo mój pokój jest zbyt mały, żeby po prostu objąć w kadrze całą biblioteczkę. Ogólnie mój sprzęt dzisiaj ze mną nie chce współpracować. Ani lampa, ani aparat w telefonie. Więc ja mam nadzieję, że w tym momencie, kiedy ja tutaj do Was mówię, tam się coś nie zepsuło i wszystko ładnie wyjdzie tak, jakbym chciała. Więc nie będę przedłużać, zaczynajmy.
Książki są ułożone. Teraz muszę ułożyć popy. Jeśli chodzi o popy z Harry'ego Pottera, to one będą tam ułożone na samej górze, bo tam będzie taki potterowy ołtarzyk, tak to mogę nazwać. Książki są w miarę ułożone kolorystycznie, chociaż ja zawsze mam problem z układaniem tych kolorów, bo nie wiem, czy to pasuje do niebieskiego, czy do zielonego, czy to jest żółty, czy jest czerwony. Dajcie mi w komentarzu znać, czy w miarę to wygląda. Jeśli chodzi o tą serię Angielski Ogród, to ja mam całą serię, tylko brakuje tutaj Wichrowych Wzgórz, bo pożyczyłam po prostu mojej kuzynce. To tyle, jeśli chodzi o tą moją reorganizację biblioteczki. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wy układacie swoje książki, czy gatunkami, czy kolorami, albo jakimiś innymi różnymi sposobami. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to lajkujcie, subskrybujcie, wpadajcie na mojego Instagrama i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!